Dzisiaj robimy ciasto, które rozpieszcza. Czekoladowe z karmelem, orzechami i lodami waniliowymi. Do miski wbijam 6 jajek i wsypuję 4 łyżki cukru. Ubijam to wszystko na jasną, puszystą masę. Kiedy wygląda jak aksamit, dorzucam szklankę mąki, 2 łyżeczki proszku do pieczenia i 2 łyżki kakao. Mieszam spokojnie, bez pośpiechu. A teraz czas na coś, co sprawia, że to ciasto będzie ekstremalnie czekoladowe. Roztopione, ostudzone masło i 2 tabliczki gorzkiej czekolady, pokrojone w kostkę. Całość przekładamy na blachę i wkładamy do piekarnika. 180 stopni, 30 minut. W międzyczasie robimy karmel, czyli najlepszą część całego tego dobra. Kiedy karmel jest jeszcze gorący, dodaję 100 g masła i łączę wszystko w jednolitą masę. Następnie dodaję 250 g mascarpone. Mieszam, aż zrobi się kremowy, gęsty, obłędny sos. Teraz jeszcze 300 g posiekanych orzechów włoskich i mamy to. Wykładam karmel na ciasto, chłodzę chwilę w lodówce i podaję z lodami waniliowymi, bo życie jest za krótkie na deser bez lodów. Bon appétit!